17 września 1939 roku, gdy na wschód wkroczyła Armia Czerwona, Warszawa walczyła już 16. dzień pod nieustannym ogniem Luftwaffe. Tego dnia bomby spadły na Śródmieście, Wolę i Pragę. Zginęły setki cywilów. W ruinach płonęły szpitale, szkoły i kościoły. I wtedy w eter popłynął głos prezydenta Stefana Starzyńskiego. Głos, który miał dodać siły i rzucić wyzwanie całej III Rzeszy. Chcę, by Warszawa była wielka, by pozostała w sercach Polaków na wieki, mówił. Każdy dom, każda cegła, każda kropla krwi będzie pomszczona. Nie prosił o kapitulację. Nie prosił o litość. Zapowiedział, że Niemcy zapłacą za wszystko, co zrobili temu miastu. Był prezydentem, który w piekle bombardowanej stolicy stał się głosem honoru i nadziei. Sekrety Historii Opowieści zapraszamy na YouTube'a.